W głębi duszy rozgrywa się cicha wojna między tym, kim naprawdę jesteś, a obrazem, który narcyz próbował w tobie wykreować. Przez długi czas jego słowa i spojrzenia były jak echa w pękniętym lustrze, odbijając twoją wartość przez pryzmat jego ego. Karmił się twoim poczuciem winy, twoim pragnieniem bycia wystarczającym i każda twoja próba udowodnienia siebie była niczym lina przeciągana między światłem a cieniem. Ale teraz ta lina się przecina. Cisza, która zapada, nie jest pustką ani porażką, lecz brzemieniem wyzwolenia. Przestałeś tłumaczyć swoje emocje, bronić swoich granic i udowadniać, że masz prawo istnieć tak, jak jesteś. Jung mówił, że cień przestaje rządzić, gdy przestajesz się z nim utożsamiać. I właśnie to się stało. Twoja tożsamość nie jest już projekcją jego oczekiwań ani jego manipulacji, lecz odbiciem twojej prawdziwej esencji. To pierwsze zwycięstwo, niehałaśliwe, niemal niewidoczne dla świata, ale potężne jak ogień, który powoli spala resztki dawnych więzów. Już nie musisz błagać o uznanie, bo rozumiesz, że twoja wartość jest nieodłączna, zakorzeniona głęboko w tobie, niczym drzewo sięgające korzeniami pod ziemię. To jest moment, kiedy twoja dusza zaczyna mówić językiem ciszy. Nie dlatego, że została zraniona, ale dlatego, że w końcu usłyszała swój własny głos. Przestajesz być echem jego słów, a zaczynasz być sobą, prawdziwym, niezmiennym, niepodlegającym zewnętrznym ocenom. W tej cichej rewolucji odnajdujesz moc, która była ukryta za każdym twoim wątpliwym gestem i każdą zranioną myślą. Czy zauważyłeś już tę linię, którą przecinasz? Tę pierwszą granicę między cieniem a światłem? To ona zwiastuje, że droga do wolności została otwarta, choć jeszcze niewidoczna dla oczu świata. Kiedyś twoje słowa były jak miecze, którymi próbowałeś rozcinać pajęczą sieć kłamstw i manipulacji narcyza. Każde zdanie było próbą zrozumienia, wyjaśnienia, obrony. Walczyłeś, bo wierzyłeś, że to jedyna droga, by odzyskać spokój. Ale ta walka, choć wyczerpująca, była jego areną, gdzie on dyktował reguły, a ty byłeś pionkiem w jego grze. Teraz jednak twoja cisza staje się bronią, cichą i niewidzialną, a jednak potężną. W tym milczeniu kryje się odebranie mu kontroli. Nie reagujesz, nie wdajesz się w spory, nie próbujesz go przekonać ani zyskać jego aprobaty. To, co dla niego jest ignorancją, dla ciebie jest prawdziwą wolnością. Wolnością od potrzeby potwierdzania własnej wartości w jego oczach.
Jung powiedziałby, że milczenie jest odbiciem dojrzałości duszy, która rozpoznała mechanizmy obronne cienia i przestała z nimi walczyć. Twoja cisza jest echem zerwanej liny, nieciągłości w jego mocy nad tobą. To cisza, która nie jest kapitulacją, lecz świadomym wyborem. Wyborem wyjścia z pułapki reakcji, z kręgu ciągłej konfrontacji. W tej ciszy rodzi się przestrzeń, przestrzeń, gdzie echo jego manipulacji nie dociera już do twojego wnętrza. Jego niepokój, gdy nie znajdujesz się w jego sieci słów, jest odbiciem twojej siły, której on nigdy nie potrafił posiąść. Bo prawdziwa moc nie leży w walce, ale w decyzji, by nie grać według cudzych reguł. Czy czujesz już, jak ta cisza staje się twoją świętą fortecą? Miejscem, gdzie możesz oddychać bez lęku i być sobą bez konieczności udowadniania czegokolwiek. To twój znak, że droga ku wolności trwa. Cicho, spokojnie, ale nieodwołalnie. Był czas, gdy każde spotkanie z nim było jak burza, która wdzierała się do twojego wnętrza, przewracając spokój i rozsypując emocje na wszystkie strony. Jego słowa jak ostrza, które raniły niewidzialnie, ale boleśnie. Jego gesty jak ciężkie kamienie, które ciągnęły cię w dół. Wszystko to tworzyło pętlę zależności, więź, która trzymała cię w pułapce lęku, wstydu i chaosu. Ale oto pojawia się znak, który mówi o twojej przemianie. Jego obecność przestaje być przyczyną wewnętrznego trzęsienia ziemi. To jak odcięcie liny, która przez lata łączyła twoje emocje z jego działaniami. Lina, która niegdyś trzymała cię jak marionetkę, teraz jest przecięta, niewidzialna, ale nie do naprawienia. Jung nazywał to powrotem do siebie, odzyskaniem centrum, z którego wypływa autentyczna siła i spokój. Kiedy patrzysz na niego z dystansem, z obojętnością lub z ciszą wewnętrzną, to znak, że twoje emocje nie są już jego niewolnikiem. Twoje serce przestaje być echem jego chaosu, a staje się przestrzenią ciszy i jasności. To, co kiedyś było ogniem rozpalanym przez jego obecność, teraz jest popiołem, z którego zrodziła się nowa moc. Moc, która nie potrzebuje potwierdzenia ani walki, lecz bierze swój początek w wewnętrznej wolności i autonomii. Odcięcie tej liny to symboliczne zerwanie kajdan, które przez lata krępowały twoją duszę. Czy czujesz już tę pustą scenę, która nie jest pustką rozpaczy, lecz przestrzenią odrodzenia? To właśnie tam, w ciszy po burzy, rodzi się twoja prawdziwa siła, to spokojna, niezłomna i wolna.
W labiryncie relacji z narcyzem często czujesz, jak pragnienie zemsty pali twoje wnętrze niczym ogień. Gorący, niszczący, ale także pozornie dający ulgę. To pragnienie jest jak cień starej rany, który jeszcze nie zdążył się zagoić. Jung zauważył, że żądza odwetu jest właśnie tym, manifestacją niezaleczonej głębokiej rany, która domaga się uwagi i uzdrowienia. Lecz prawdziwe zwycięstwo nie leży w powrocie bólu ani w rozpaleniu ognia nienawiści. Jest w ciszy, która nie oznacza rezygnacji, lecz akceptację. Akceptację tego, co było i tego, co minęło. Święty spokój, o którym mowa, jest nieuchwytną przestrzenią, gdzie już nie musisz nosić ciężaru przeszłości, gdzie nie szukasz potwierdzenia swojej wartości w czyimś cierpieniu czy upadku. Twoja dusza wraca do centrum, do własnego światła, które nie potrzebuje cienia czyjegoś upadku, by jaśnieć. To jest moment, w którym decydujesz się na miłość do samego siebie, na alchemię bólu, który przemienia się w moc. Nie potrzebujesz zemsty, bo zrozumiałeś, że twoja wartość jest nieodłączna, a prawdziwa wolność w przebaczeniu i odejściu od destrukcyjnych więzów. Ta przestrzeń spokoju jest jak pusty pokój po burzy, gdzie echo dawnych ran jeszcze słyszalne, ale nie jest już w stanie zaburzyć twojego wewnętrznego ładu. Jest to twój wewnętrzny ogień odzyskany z popiołów przeszłości, płomień, który nie pali, lecz ogrzewa i prowadzi. Czy czujesz już, jak ten święty spokój wypełnia twoje serce? To znak, że droga do uzdrowienia nie musi być walką, lecz może być ciszą. Ciszą, która wyzwala i daje wolność. Przez długi czas twoja tożsamość była jak cień odbity w pękniętym zwierciadle narcyza, zniekształcona, podzielona, zagubiona pomiędzy tym, kim naprawdę jesteś, a tym, jak on chciał, byś był. Jego projekcje, oczekiwania i manipulacje tworzyły fałszywy obraz, który powoli zaczął dominować nad twoim wnętrzem. Zadałeś sobie pytanie, kim jestem w jego oczach? I ta odpowiedź stała się więzieniem. Ale prawdziwe zwycięstwo przychodzi w chwili, gdy przestajesz pytać o to, co on myśli, a zaczynasz wsłuchiwać się w to, co naprawdę czujesz. To jak przebudzenie duszy, która długo była uśpiona pod ciężarem cudzych oczekiwań. Jung nazwałby to integracją cienia, uznaniem i przyjęciem siebie w całej swojej autentyczności, bez potrzeby maskowania się, bez ulegania projekcjom. Twoje serce zaczyna bić swoim rytmem, a nie jego narzuconym takt. To jak zdjęcie ciężkiego płaszcza iluzji, który przez lata ograniczał twoją wolność. Czujesz, że jesteś sobą, pełnią, a nie fragmentem czyjegoś ego.
Ta przemiana nie jest głośna ani spektakularna, ale delikatna i trwała, jak powolne odradzanie się życia po zimie. Nie potrzebujesz już jego zgody, by potwierdzić swoją wartość. Twoje ja jest niepodzielne i niezależne. To jak powrót do źródła, do miejsca, gdzie nie ma ran, nie ma lęku, jest tylko prawda o tobie. W tej prawdzie odnajdujesz siłę, której wcześniej nie znałeś. Siłę bycia sobą, bez kompromisów, bez fałszu. Czy czujesz już tę nową tożsamość, która rośnie w tobie? To znak, że twoje serce odbiło się od jego lustra i zaczęło tworzyć własne, niezależne odbicie, prawdziwe, wolne i niezmienne. W relacji z narcyzem granice były niczym cienka, krucha lina rozciągana pod presją jego ego, nieustannie testowane, ignorowane, a często brutalnie przekraczane. Każda próba postawienia jasnej granicy była okupiona poczuciem winy, lękiem przed odrzuceniem, a czasem nawet poczuciem zdrady samego siebie. Mechanizmy manipulacji tworzyły mur, w którym twoja wola była łamana, a autonomia duszy tłamszona. Ale teraz, gdy twoje granice stają się naturalnym elementem twojego istnienia, przestają być ciężarem czy powodem do tłumaczeń. Już nie musisz ich bronić słowami ani prosić o zrozumienie. To, co kiedyś było polem walki, stało się spokojną przestrzenią, w której twoja wola jest niepodważalna jak głęboki fundament skały. Jung przypomniałby, że stawianie granic to akt świadomości i samoświadomości. To linia oddzielająca cień od światła, fałsz od prawdy. Kiedy twoje granice przestają wymagać uzasadnienia, oznacza to, że wreszcie odzyskałeś władzę nad swoim życiem, nie przez walkę, lecz przez świadome przyjęcie własnej wartości i szacunku dla siebie. Ta nowa autonomia to cisza, która nie potrzebuje głośnych deklaracji, a jednak jest słyszalna i widoczna dla tych, którzy próbują naruszyć twoją przestrzeń. To jak niewidzialna tarcza, która odbija próby manipulacji i pozwala ci zachować integralność duszy. Czy czujesz już tę naturalność w stawianiu granic? To znak, że twoja wola nie jest już rozszarpana, lecz scalona, mocniejsza, głębsza, gotowa na prawdziwą wolność. Przez lata żyłeś w iluzji bliskości, którą narcyz sprzedawał jak fałszywy klejnot, błyszczący, ale pusty w środku.
Ta miłość była jak cień światła rzucany na ścianę, pozorna i niestabilna, służąca jedynie jego własnemu ego. Strach przed utratą tego złudzenia trzymał cię w klatce, gdzie każdy gest i każde słowo miały wagę życia lub śmierci. Lecz oto nastaje moment przebudzenia, gdy patrzysz na przeszłość bez różowych okularów i widzisz prawdę. To nie była miłość, lecz gra, iluzja mająca na celu zaspokojenie jego potrzeb kosztem twojej duszy. Jung powiedziałby, że ten wgląd to spotkanie ze swoim cieniem, moment, w którym rozpoznajesz złudzenia i odrzucasz je z miłością do siebie. Zrozumienie, że nie utraciłeś prawdziwej miłości, ale tylko jej złudzenie, wyzwala cię z więzów lęku. To jak rozpuszczenie kajdan, które trzymały cię w emocjonalnym niewolnictwie. Twoje serce może teraz oddychać swobodnie, bo wie, że jest godne prawdziwego, głębokiego uczucia, takiego, które nie krzywdzi, lecz uzdrawia. Ta świadomość to ogień, który nie pali, lecz oświeca drogę ku nowemu początkowi. Już nie boisz się pustki, bo wiesz, że prawdziwa miłość zaczyna się od ciebie, od twojej autentyczności i szacunku do samego siebie. Czy czujesz już tę wolność, która przychodzi z uznaniem prawdy? To znak, że twoja dusza zaczęła się uzdrawiać, a twoje serce znalazło swój dom w sobie samym. W długiej podróży z narcyzem serce często żyło w tysiąc dziewięćset złudzeniu, w maskach i projekcjach, które zakrywały prawdziwe oblicze tej osoby. Nadzieja była jak mgła, która rozmywała kontury, pozwalając wierzyć, że za egoistyczną fasadą kryje się zranione dziecko, które można uratować, zmienić, naprawić. To iluzoryczne lustro odbijało tęsknotę za miłością i sensem, ale ukrywało prawdę. Jednak prawdziwa wolność pojawia się wtedy, gdy ten filtr nadziei zostaje zerwany. Widzieć go takim, jakim jest naprawdę, bez różowych okularów, to akt odwagi i świadomego przebudzenia. Jung nazwałby to konfrontacją z cieniem, która nie jest już ucieczką, lecz spotkaniem z rzeczywistością, jaką jest egoizm i wybór własnej drogi przez tę osobę. To doświadczenie przypomina rozbicie lustra, które choć boleśnie rozprasza iluzję, otwiera nowe pole widzenia, jasne, surowe, ale wolne od fałszu. Widzisz go jako człowieka, który wybrał ego, a nie ciebie, i w tym wyborze odnajdujesz spokój, bo już nie nosisz ciężaru oczekiwań ani rozczarowań. Ta świadomość to jak ogień, który spala pozory, pozostawiając popiół przeszłości, z którego może narodzić się coś nowego. Twoja prawdziwa moc, niezależna od cudzych wyborów i iluzji.
Czy czujesz już ten moment przebudzenia, gdy iluzje opadają i widzisz prawdę bez strachu? To znak, że twoja świadomość zwyciężyła nad iluzją i zaczął się nowy rozdział twojej wewnętrznej wolności. Kiedyś szukałeś definicji, diagnoz, potwierdzeń z zewnątrz, by zrozumieć, co tak naprawdę przeżywałeś. Szukałeś słów, które nadałyby sens chaosowi, uczuć, bólu i zagubienia, które narcyzm w tobie wywołał. Jednak prawdziwe przebudzenie nie przychodzi z zewnątrz, lecz z wnętrza, z ciała i duszy, które noszą prawdę głębiej niż jakakolwiek etykieta. Jung powiedziałby, że świadomość cienia nie wymaga etykiet, bo jest doświadczana jako obecność, jako ciężar lub lekkość, jako mrok lub światło. Twoje ciało pamięta, jak było uwikłane w manipulację, ale teraz czuje wolność. Twoja dusza rozpoznaje toksyczność bez potrzeby dowodów i diagnoz. To jest moment, gdy już nie potrzebujesz, by ktoś na zewnątrz potwierdził twoje doświadczenie. Nie musisz słyszeć, to był narcyz, bo ty sam wiesz, to jest zapis w twoim wnętrzu, głęboki rezonans, który nie pozwala na zapomnienie, ale jednocześnie daje siłę do dalszej drogi. Ta świadomość jest jak echo, które wypełnia twoje wnętrze, przypominając o tym, co minęło, ale też prowadząc ku nowemu. To znak, że jesteś już poza grą cieni, że twoja prawdziwa moc jest zakorzeniona w autentycznym poznaniu siebie. Czy czujesz ten głęboki wgląd w swoje ciało i duszę? To znak, że twoja droga do wolności jest prawdziwa, bo jest oparta na doświadczeniu, a nie tylko na słowach. W sercu każdej bolesnej relacji kryje się tajemnica, którą często trudno dostrzec, bo na pierwszy rzut oka to zranienie wydaje się porażką, ciężarem nie do udźwignięcia. Jednak Carl Jung nauczał, że największe zranienia to zarazem początki najgłębszej transformacji, inicjacje duszy, które otwierają drzwi do wewnętrznej mocy i samopoznania. Twoja podróż przez relację z narcyzem była jak ogień alchemiczny. Niszczył stare ja, spalał iluzje i ranił, ale też oczyszczał i przygotowywał cię do narodzin nowego, silniejszego siebie. Widzisz teraz, że to, co kiedyś było ciemnością, było lustrem pokazującym twoje cienie, twoje nieświadome wzorce, które czekały na uzdrowienie.
To zranienie było wezwaniem do przebudzenia, do wyjścia z iluzji i do wejścia w autentyczną siłę, która nie potrzebuje potwierdzenia z zewnątrz. Jung mówił, że prawdziwa inicjacja to spotkanie z cieniem i jego transcendencja. Ty przeszedłeś tę drogę, pokonałeś nie tylko narcyza, ale i własny cień. Twoja dusza jest teraz jak pusty pokój po burzy, miejsce, gdzie cisza uzdrawia, a przestrzeń pozwala na nowe życie. To najgłębsze zwycięstwo, o którym narcyz nigdy się nie dowie, bo nie rozumie mocy prawdziwej przemiany, która rodzi się z bólu. Czy czujesz tę głęboką prawdę, że nie byłeś ofiarą, lecz uczestnikiem świętego rytuału przemiany? To znak, że twoja droga jest drogą mocy, drogą wolności, której nikt nie może ci odebrać.